No, cześć serduszka. <clears throat> Teraz wam wyjaśnię wysokości, że dodawanie i odejmowanie nie jest przemienne, tak samo mnożenie, jak i dzielenie nie jest przemienne. No to już wam wyjaśnię. Zacznę po kolei wysokości od dodawania, wiecie? Później po dodawaniu będę przeklinał troszeczkę na naukowców, na tych wszystkich wysokości co na uniwersytetach, jakie to debile niechrześcijańskie wysokości, ateistyczności pierdolone wysokości zasiada już tam i tak dalej, wysokości i nie tylko w Polsce wysokości, ale w Stanach, szczególnie w Stanach wysokości i na innych uniwersytetach. W Polsce tam jeszcze jakoś jest. Później na tych debili troszeczkę poprzeklinam, ale dobra, najpierw od dodawanie, że nie jest przemienne. Bo w szkole uczą, że wszystkie te działania, dodawanie, odejmowanie, dzielenie i mnożenie jest przemienne. A wcale, że nie. Już tłumaczę wam. No, z dodawaniem wysokości najpierw zajmiemy. I jak wysokości mamy trójkąt i chcemy wysokości 1 dodać 2, dodać 3, to jest ten wzór wysokości, to jest ten wzór, to wysokości dodaje się w prawo, boki trójkąt, no, czubki trójkąta dodaje się w prawo, dodaje się w prawo i leci się w prawo. A wysokości 1 plus 3 plus 2, to jest ten przykład, to wysokości w lewo wysokości, jest dodawanie w lewo, jest w lewo wysokości, tutaj tak, o, w lewo, w prawo, w prawo. No tutaj skreślić to trzeba i tutaj też skreślić to trzeba. No i tak to wygląda. Ja trochę gorzej widzę, bo mi kurwa oślepia ta żarówka. No i widzicie sami wysokości. No, żeby coś, no tutaj no, dodawanie nie jest przemienne, bo tutaj leci się w prawo, a tutaj jak się dodajesz, to lecisz w lewo. To już jest raz. Drugi raz wysokości dni tygodnia. Jest różnica wysokości dodać poniedziałek, wysokości dodać do wtorku, to po kolei leci poniedziałek, wtorek, do środa, czwartek, poniedziałek dodać do wtorku i później dodać środę, niż wysokości po środzie ma nastąpić wtorek, a później piątek ma nastąpić. No, ta względność jest istotna wysokości, żeby dodawanie było nieprzemienne, dodawanie, żeby było nieprzemienne. <clears throat> No, tak to wygląda, tak to wygląda. A tutaj wysokości, to tutaj na czym macie zysk wysokości. No, tak samo wysokości i w liczbach się różni wysokości. Bo macie auto i jakiś towar, karmę dla psów przewozicie po 2,5 kilo i położycie ją jedną na drugim jej położycie, to będzie ważyła wysokości 10 kg ta karta, ta karma. I wjedziesz na wagę, niby masz 10 kg. A rozłożysz tą wagę wysokości po 2,5 kg, to będziesz miał 2,5 kg. To rozłożona wysokość karma, bo tak wynika z dodawania, że ma być taka rozłożona, no jedna koło drugiej, a nie jedna na drugiej, tak z dodawania wygląda. <clears throat> Wygląda wysokości, że tak się dodaje strony wysokości. To wysokości wychodzi 2,5 kg. Wychodzi, że będzie ważyła 2,5 kg. <clears throat> No, a tak samo wysokości, tak samo arbuza jak macie w sklepie wysokości, to przekrójcie go sobie, jak całego kupujecie, przekrójcie go sobie na pół i płaską stroną połóżcie na wadze. To wysokości dużo będzie mniej ważył niż tą wysokości półokrągłą położycie na wadze. Tą półokrągłą jak położycie, to będzie więcej ważył arbuz na tej wadze. I sklepy mogą mieć zysk na tym wysokości. No, oszukują klienta, bo waży wysokości mniej arbuz. No i później są rozprawy w sądzie wysokości, tak, że klient oszukiwał wysokości na wadze wysokości, o tam te 3 gramy wysokości, czy ileś zważonego ogórka. Inaczej się ogórek ułożył wysokości, ułożył się po prostu, inaczej ogórek się ułożył wysokości po prostu na wadze i był, najpierw był jeden na drugim wysokości ogórek, a później był rozłożony ogórek kiszony w tym worku wysokości na wadze. To całkiem dwa różne wysokości wyniki. Jak jeden na drugim, to ważył więcej, a jak rozłożony był wysokości na wadze wysokości w tym worku ogórek, to ważyłby coś ten mniej. To ważył mniej. No, buźka, buźka. To jest tak z dodawaniem. No i te kurwy głupie wysokości, naukowcy wysokości są tu wszystko nie chrześcijańskie, są chorej wyobraźni, nawet chrześcijanin jest chorej wyobraźni. Chorej wyobraźni jest wysokości biologicznej, fizycznej, matematycznej, no i tak dalej, i tak dalej. Jest chorej wyobraźni wysokości co do wszechświata, a szczególnie jak się nie modli, to wysokości postępy naukowe dokonywali tylko chrześcijanie. I przed Jezusem wysokości, przed Jezusem w wierze osoby, które były. Nikt więcej wysokości nie odkrył wysokości, że żadnego prawa nie dał ani niczego takiego. No to wszystko wysokości błędne jest. No to co świadczy historia nauki, że tylko chrześcijanie odkrywali. Einstein nie mógł nic odkryć, bo debilizm wysokości totalny, co dowodzę w swoich filmikach. To sobie obejrz moje filmiki na Boże Jehowa Nauka. No, buźka, buźka. <clears throat> I zasubskrybuj kanał mój, jakbyś chciał. Zasubskrybuj. No zasubskrybuj mój kanał, buźka, buźka. A teraz mam odejmowanie, by coś ci wyjaśnię. <clears throat> W szkole uczą tak, że 2 minus 3 minus 2 to się równa 1, a tu a wysokości odwrotność wysokości, że minus 2 minus 2 plus plus 3 też równa się 1. A ten wzór i ten jest tym samym wysokości ułożeń, jest tym samym wysokości wzorem, tym samym wzorem, tą samą wielkością. To nie jest wysokości żadna przemienność równania odejmowania, przemienność dodawania, odejmowania to nie jest.
Tylko to jest, że raz patrzysz się z tej strony wysokości na te płytki, tu są magnesy, wysokości, które wirują w prawą stronę, a ten wiruje w lewą stronę. No i oddziałuje na płytkę wysokości żelazową wysokości, że ta płytka żelazowa porusza się w tą stronę z prędkością, z wynikiem jednego wysokości ten. Bo ten bardziej wysokości jest silniejszy magnes, to przeważa nad tym magnesem. I z prędkością 1 newton wysokości, bo tu mówię o mocy, 1 newton wysokości, kręci się wysokości w prawo płytka, ta górna, jak oddziałują dwa magnesy na dół. I wysokości te wzory świadczą o tym, że raz jest spojrzenie z tej strony, raz jest spojrzenie z tej strony wysokości na tą samą płytkę i wynik jest ten sam. Wtedy wynik ten sam. Tu się nic nie zmieniają wartości, tylko raz jesteś z tej strony, raz z tej. To jest taka względność wysokości, taka względność. No i to nie jest wysokości ten. I te wzory wysokości to nie są wzorami wysokości do wysokości ten. No. Że odejmowanie jest przemienne, bo to tylko zmieniasz wysokości ten charakter, z jakiej strony się wzoru patrzysz. No i nic więcej, i nic więcej. Nic w układzie się nie zmienia, tu w tym układzie się nic nie zmienia. Tylko strona spostrzega, obserwator się zmienia, obserwator raz z tej strony spogląda, raz z tej strony spogląda. W tym wzorze spogląda z tej, w tym wzorze spogląda z tej strony, z tej strony. Z tej strony spogląda w tym wzorze. No. A wysokości, a odejmowanie wysokości nie jest przemienne, bo jest różnica. 2, 2, 2 odjąć wysokości 3 odjąć 2 to jest 1. 3 odjąć wysokości 2 to jest 1, a wysokości przemienność to jest 2 odjąć 3. 2 odjąć 3, a 2, 2, 2 odjąć 3 to już jest minus 1, to jest minus 1. Czyli wysokości masz 2, 2 od... No, od dwóch odejmujesz, od dwóch odejmujesz wysokości, odejmujesz 5 na przykład, od dwóch odejmujesz 5, od dwóch odejmujesz 5, to jest wysokości ten, to jest wysokości, przechodzisz przez 0, przez wysokości wartość osi współrzędnych przechodzisz przez 0 wysokości, czyli biegunowość się zmienia od razu. 2 odjąć wysokości, wielkość się zmienia, wielkość się zmienia. No, tu od razu wielkość się zmienia. 2 odjąć 5 to jest wysokości ten minus 3, a 5 odjąć 2, 5 odjąć 2 to już jest wysokości plus 3, plus 3. No i tak to wygląda. No, że odejmowanie wysokości, odejmowanie nie jest przemienne.
No to są te przykłady wysokości. 3 odjąć 2, 3 odjąć 2 to się równa 1. 3 wysokości magnes, wielkość wysokości kręcenia w prawo wysokości tego magnesu, wysokości jest 3, a ten się obraca w lewo, ten się obraca magnes w lewo, drugi i wielkość jego jest wysokości 2. Wielkość jego jest 2. To wysokości ten, to wysokości wynik jest 1 i minus 1 i minus 1. To czyli wysokości 2 odjąć 3 i 3 odjąć 2. To jest przemienność odejmowania. To jest dopiero przemienność odejmowania. I się zmieniają wyniki wysokości. Wyniki wysokości, wielkości się zmieniają, z czym idzie wysokości od razu zmiana pola obrotowego wysokości, zmiana pola obrotowego, ale biegunowość się nie zmienia wysokości tych magnesów. Biegunowość tych magnesów się nie zmienia, tylko wartości się zmieniają. No, tu wysokości, wartości się zmieniają i nic więcej się nie zmienia. No, buźka, buźka. Wartości się, tutaj tylko wartości się zmieniają. Dwa by coś byłoby coś, obracało się od dwóch odjąć 3 to jest minus 1 by coś. No, wartości pozmieniałem, by coś, wartości te liczbowe podmieniałem. Sił by coś, jakie temu biegunowi lub temu przypadają. I to są wyniki, to są wyniki. No, buźka, buźka. A teraz wysokości przez układ współrzędny polecimy, że bieguny się zmieniają. Tu jest NS, a tu jest SN, SN, że się zmieniają bieguny. Jak to wygląda wysokości? To jest ważne wysokości do obliczania spinu, to jest ważne. No, do rozwiązania spinu. <clears throat> No, czyli wysokości tutaj przez wartość wysokości to jest 3 minus 2 to się równa 1. Nie, plus i plus, minus i minus nie daje plusu. Wcale nie daje plusu. Wcale, wcale, wcale nie daje plusu. No, bo żeby wysokości tego minusa się pozbyć, wysokości, to trzeba, tego minusa się nie zmienia, bo różnicujemy różnicę między tym a tym, siłą między tą a tą, różnicujemy, tego minusa się nie zmienia wysokości, nie można go zmienić, tego minusa. Tylko można wyjść z tego minusa, to trzeba plus 3 na przykład zrobić w nawiasie wysokości, to się wyjdzie z tego minusa i wysokości wtedy tak samo i się zmienia wysokości biegunowość się zmienia. No, czyli wysokości, tu jest 3, 3, trójka, kręci się w prawo, kręci się w prawo, biegun ten N się kręci w prawo, a tu jest minus 2, minus 2, odjąć, odjąć, tu jest odjąć i minus 2 odjąć. No, odjąć wysokości tego minusa, minus 2 odjąć, minus 2, drugi biegun, no robimy na drugim biegunie wysokości, to minusy są same na drugim biegunie, są same minusy. No, minus 2.
Tutaj minus, tak, minus, minus. Są same minusy wysokości na drugim biegunie. Są same minusy. Bo co przechodzi wysokości przez układ współrzędnych, to jest minus inny wysokości, to jest jeden biegun, to jest drugi, to jest n biegun, to jest s biegun, to jest n biegun, n biegun. I tak to wygląda wysokość. Przez układ współrzędnych tu przechodzi. <clears throat> No to jest w tym wypadku. I wysokości wtedy jak te magnesy oddziałują wysokości, to w prawo wysokości kręci się i plus jeden, z siłą jednego. A znowu jak przechodzi się wysokości przez bieg, przez ten, to jest pierwszy wzór, to jest pierwszy wzór. No jak się przechodzi wysokości, zmienia się bieguny wysokości, co nie? Bieguny się zmienia wysokości, to jest minus 2 i minus 3. Minus 2 i minus 3, żeby różnicę między tą różnicą, tu różnicujemy i biegun minusowy i biegun plusowy. Tutaj wysokości ten biegun ma znowu zmieniony znak, czyli wysokości trójka, ta trójka wysokości w drugą stronę się obraca wysokości. Do dwójki dochodzi, do dwójki dochodzi. Tutaj trochę inaczej miałem namalować. Czekajcie chwilę. Tu trochę inaczej miałem namalować. No dobrze namalowałem. Tutaj jest minus 3 i bieguny się zmieniły. Tu jest N, a tu jest S. Bieguny się zmieniły, a wartości wysokości zostały, a jak się biegun zmienił, to i kierunek się jego kręcenia zmieniło. Tu jest minus, przed tym się zmienił wysokości biegun, jest minus, wystąpił minus 3, to kierunek się zmienia wysokości kręcenia. I wysokości się już minus 5 wysokości kręci. Czyli wysokości, czyli przyjemności tutaj to tak minus 5, to że w drugą stronę, że to znaczy wysokości, że do bieguna wysokości ten S się obraca, że do bieguna S się obraca wysokości ten minus 5 wysokości i w kierunku wysokości ten. I już się przyspiesza wysokości biegunowość, przyspiesza ta płytka, bo tu chodzi o moc, z jaką mocą oddziałują te dwa magnesiki, tak z większą mocą oddziałują, to i prędkość się zwiększa. To i prędkość się zwiększa wysokości i kręcą się w lewo, kręcą się w lewo. No tak to wygląda. I to jest do spinu wysokości, bo spin wysokości rozpatruje wysokości zmianę biegu, ten, no, rozpatruje wysokości ten, no, w jeden staw, no tu się wytwarza stałe pole wysokości ten, to zmiana biegunów, tu następuje zmiana biegunów wysokości i spin się zaczyna wysokości od zmiany biegunów, włożenie, jak przy zmianie biegunów albo wkładasz wysokości ten jakiś atom wysokości pomiędzy pola magnetyczne wysokości i wysokości na przykład wysokości ten, no srebro wkładasz wysokości w pole magnetyczne niejednorodne To przyjemności wysokości jest wysokości ten wzór odpowiada i wysokości przy zmianie wysokości biegunowości, jak później ten spin dalej by się zmieniło biegunowość jego, to wysokości odpowiada wysokości zmiana biegunowości, to ten wzór i wtedy rozpatruje się wysokości atom wysokości, idzie do tego bieguna lub do tego bieguna atom i uderza cząstka wysokości, a raz tu uderza, jedna uderza tutaj wysokości, tu uderza jedna cząstka, druga uderza tutaj wysokości, tutaj, no w tą płytkę jedna uderza tutaj, a jedna uderzy tutaj, bo się rozpatruje wysokości spin wysokości na te dwa wzory. Na ten wzór się rozpatruje i na ten wzór się rozpatruje. I uderza, leci tutaj i tutaj wysokości. Jeden jest pęd przyspieszony, a jeden jest spowolniony, a jeden spowolniony pęd. No, a później przy następnej, jak położymy tutaj magnes znowu, tutaj magnes i tutaj magnes wysokości, do tego spinu wysokości, tu zakryjemy ten spin, to tą cząstkę, że nie leci, to ta będzie miała tor zachowany tutaj, tor zachowany wysokości będzie, w pędzie będzie pola wysokości, w pędzie pola będzie i tor będzie zachowany, a jak zmienimy biegun, to będzie się od nowa rozpatrywał wysokości spin wysokości na prawy, na górny i dolny wysokości, na lewy i prawy wysokości się rozpatrywał będzie spin. Tak to wygląda. No, bućka, bućka. No, serduszka. To jest tak, z mnożeniem tak samo wysokości nie jest przemienne, a z dzieleniem tak samo wysokości. 3, 9 podzielić przez 3, 9 podzielić przez 3 to jest wysokości 3. Ale 3 podzielić na 9 to już jest 1/3 wysokości. No, to już jest 1/3. Oni całkowicie wysokości, w ogóle nie, różnicy wysokości, w ogóle wysokości te debile wysokości naukowcy wysokości nie rozważają, nie chrześcijanie, nie chrześcijanie, bo chrześcijanin może być omylny, wysokości wiadomo, to ma czas wysokości i ten, nie wszystko trzeba wiedzieć, też rozpatrzyć, jest co odkrywać po prostu, ale odkrycia dokonują tylko chrześcijanie, a nie chrześcijanie w ogóle. I te debile, co zasiadają już na uniwersytetach i mówią wysoci, bez Pana Boga, Pan Bóg do nauki nie jest potrzebny w ogóle. I jak to? Ja wymyśliłem wszystko. Nic samo się nie dzieje. Nic samo, słońce też samo nie świeci, wysokości, prąd sam nie płynie, to wszystko dzieje się wysokości według woli mojej wysokości i Jezusa Chrystusa. I Jezusa Chrystusa. Nie inaczej, nie inaczej jest. No, bućka, bućka. No, to tak 3 podzielić na 9 to jest 1/3 tam z groszami, a wysokości ten, no, 1/3 i 3, 3, 3, a wysokości 9 podzielić, 9 podzielić wysokości, 9 podzielić na 3 to jest 3. No też dzielenie nie jest przemienne. A oni wszędzie mieli wysokości, że jest przemienne, że mnożenie, dzielenie, mnożenie jest przemienne. Wszędzie tam mieli wysokości tak. I tak maniakowali wysokości, a to wcale nieprawda, wcale nieprawda. No, bućka, bućka.
Tak, serduszka. Z tego wynika wysokości też przejście na wysokości zmniejszanie i zwiększanie UFA wysokości. Jak jest 2 wysokości 2 odjąć 5, to jest minus wysokości. 2 odjąć 5 to jest minus 3, to przechodzisz wysokości przez 0, przez układ współrzędnych i zmniejsza się wtedy UFO wysokości. Jak lecisz w dół nosą energią w ten sposób wysokości, to zmniejszasz, a wysokości a 5 odjąć 2 to różnica wysokości, jak od 5 odjąć 2 przez układ współrzędnych, przez 0 nie przechodzisz wysokości, przez 0 nie przechodzisz układu współrzędnego i wysokości nie zmniejsza się UFO wysokości. No tak to wygląda, tak to wygląda. No, tu jest bardzo to istotne. No i to jest ciekawe wysokości, że jak się zmieni wysokość kierunek, wysokości ten, no, różnicowanie się zmieni wysokości, że jak się pola magnetyczne zmienią, to będą się zatrzyma się i obróci się w drugą stronę, będzie się kręciło wysokości płytka wtedy. No, a jedna zostanie bez zmian. No, buźka, obydwie się zmienią, ale no jedna bez zmian zostanie. No, buźka, buźka. Ale w ciągłym pracy wysokości, co spin to tłumaczy, co spin to tłumaczy, co spin to tłumaczy, że tak jest wysokości, bo on w następnym polu tym będzie się poruszał ten, tak samo wysokości, a zmieni się wysokości pole, to od nowa się różnicuje na dwa wzory wysokości spin. No, tak to jest w całym polu wysokości, jak się to dzieje wysokości, no i zmianie wysokości. No, buźka, buźka. To jest ciekawe. No, serduszka, co ja tu chciałem powiedzieć? To jak jest minus, minus na przykład, minus, nawias, minus 2 plus 3 i zamknąć nawias, to minus i minus by coś nie zmienia się znaków w tym układzie. W tym układzie by coś w nawiasie, bo to chujowe wyniki by coś wychodzi. Nie wszędzie to jest wysokości aktywne wysokości. No tu w tym wypadku można, bo to jest spojrzenie z lewej strony wzoru na prawą stronę ten. Z lewej strony wysokości na układ spojrzenie i z prawej strony na układ spojrzenie wysokości. No, czy tam wysokości biegunowość zmieniona z lewa na prawą i prawa na lewą wysokości. No tak to wygląda. To tak nie zachodzi wysokości w przyrodzie, to tak nie można. A w szczególności to nie oddziałuje, jak jest minus i w nawiasie jest minus 5 na przykład. Minus i w nawiasie minus 2. To wtedy nie można wysokości, że minus i minus daje plus. Bo to całkowicie inny wzór, inny wynik wychodzi, nie do wysokości ten, nie do, błędny wynik wychodzi. Błędny wynik wysokości wychodzi, wiecie? No tak to wygląda. Tak, i śmieję się z tych debili wysokości, jak jesteś chrześcijaninem, jesteś debilem. I wysokości herezję mi wprowadzają wysokości. Ja Boże zrobiłem wysokości i to wszystko to jest herezja. Za wysokości wszystko będziecie cierpieli w piekle wysokości. Za każdy błąd i jest wysokości jedna reinkarnacja wysokości w piekle. I więcej razy jak manikujecie, jak ją poszerzacie, to manię swoją wysokości, różnego rodzaju wysokości, za każde słowo, filmik wysokości, ile osób kusiłyście wysokości, to tyle wysokości reinkarnacji macie w piekle wysokości, że cienko skończycie wysokości tam.
No tam jest tak, że w każdym życiu jesteś maltretowany i na końcu tą śmiercią nienaturalną umierasz. No, buźka, buźka. No, grzech kosztuje, grzech kosztuje. Nawróć się i zmądrzej wysokości. No to moje filmiki wysokości są w 99% słuszne. Moje filmiki są. No tam do rozpatrzenia można jeszcze niektóre rzeczy, ale to tyle, no.